Kamińska Beata. Niewola. Wolę być w niewoli do końca, niż wyrzec się Ciebie, Panie. Mogę już nigdy nie ujrzeć słońca, lecz za to daj wieczne u siebie spanie. Choć biją i szkalują mnie potwornie, wiem, że warto przetrzymać. Znoszę razy i plugawe słowa pokornie. Dla Ojca mego mogę wytrzymać. I było, nie powiem, nawet załamanie, które ostrym pejczem się zwie. W głowie już tylko błogie czekanie, serce i dusza w niebiosa się rwie. Z każdą kroplą krwi coraz bliżej, ciemność zagląda do oczu. Głos dławiący brzmi coraz ciszej. Jesteś, Aniele, o złotym warkoczu. Już teraz tylko ciszej i lepiej będzie. Brak uczucia unosi ku górze. Niebieska poświata unosi się wszędzie. Nadchodzę, jestem już w chmurze.